Cześć, witajcie, tu Fafik Trolowski, to kolejny odcinek na moim kanale z otwierania kalendarza adwentowego LEGO Star Wars 2019 i dzisiaj jest 19 grudnia, więc otwieramy 19 okienko, które znajduje się tutaj. A w 19 okienku wydaje mi się, że jest to lotnia Ewoków, coś mi się tak wydaje, zobaczymy, aczkolwiek fajne ma elementy, więc widzimy się po złożeniu. Ok, więc dostajemy takie elementy zapasowe, no i tak się prezentuje ten nasz pojazd albo zwierzę. No, mi to przypomina trochę w sumie lotnię Ewoków, teraz jak tak patrzę, aczkolwiek tak z przodu to wygląda, jakby to zielone to były oczy, to taki ogon, więc może to być też jakiś zwierz. Ale co do zwierza, to nie mogę sobie jakoś tak konkretnie skojarzyć, więc mamy już tam jednego widza, który mi odpisuje właśnie pod większością filmików, jak czegoś nie wiem, <laughs> więc mam nadzieję, że tym razem też mi odpiszesz i mnie upewnisz. No, za co Ci bardzo dziękuję oczywiście, że mi tam odpisujesz. No i co? Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Ta lotnia, czy tam jakiś zwierz, jest bardzo ciekawa pod względem elementów, bo mamy tutaj skrzydła, jeszcze mamy też również w zapasie ten ogon. Także ciekawa tutaj konstrukcja. No i ja się z Wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pa!